Cześć, tu Kamil. Witam Was ponownie w Katana Shooting. I tym razem chciałbym Wam zaprezentować już ostatni z naszych programów strzeleckich z zakresu zabawy, tak? Prezentujących programy do nauki poprzez zabawę. Jest to strzelecki dart. Właśnie go wybrałem. Będzie to program działający na tych samych zasadach co prawdziwe rzutki, kiedy się w lokalach różnych, w pubach takie automaty spotyka. Jak w tych prawdziwych rzutkach dwóch zawodników ze sobą rywalizuje i mają zejść z jakiejś sumy punktów do zera. No to tutaj tak samo z 301 obu zawodników powinno zejść do zera poprzez, zobaczcie, trzy strzały, tak? Czyli trzema strzałami mamy zejść do zera. No w pierwszej kolejce to się chyba jest raczej nieosiągalne, ale już od trzeciej, czwartej, dlaczego nie? Zobaczcie, musimy teraz będziemy dokonywać, będziemy się bawić, troszkę ze sobą też rywalizować, no bo jednak się ścigamy, kto pierwszy zejdzie do zera, ale trening strzelecki będzie polegał na zgrywaniu, tak umiejętnym zgrywaniu przyrządów celowniczych i na spokojnym wyciskaniu języka spustowego, tak żeby nie dokonywać zerwania strzału, no i żeby trafiać tam, gdzie się chce, to pole punktowe, żeby nam było jak najłatwiej zejść do zera. Powiedzmy, że shooter pierwszy najpierw jedynkę zaliczy, dzięki czemu już tylko 300 punktów, czyli równą kwotę ma do osiągnięcia i 20 i zobaczcie, 60. Trafił w graniu 60. Teraz strzelec drugi 60 od razu poczęstował. Drugie 60, a trzecie 20. Dobra. Trafił za 50.
I dwa razy po 20. Dobra. Zejdźmy z jedynki. Ok. I 60. <laughs> Została stuwa, czyli dwie pięćdziesiątki. No zobacz. No i się udało, ale... Aha, bo zabrakło mu strzałów, tak? Dobra. I shooter pierwszy, no musi się postarać. A shooter drugi zrobi coś szalonego, żeby dać więcej czasu pierwszemu. Oddał dynamicznie <laughs> trzy strzały, ale nawet mu to pozwoliło, tak? Chyba z 50 zejść do 19. Dobra, to teraz ta jedynka. Zostało mu 30 punktów. W jaki sposób jednym strzałem zrobić 30 punktów? No nie bardzo się da. 20 tutaj. No 20. I 10 mu zostało. Za to player drugi jak jedną dziewiętnastkę trafi, to już wygrał. No to 11, 7 i 1. No i mamy zwycięzcę. W tej konkurencji zawodnik numer 2 okazał się lepszy, minimalnie od jedynki, a zszedł do zera. Player 2 wins, wygrał to. Zapraszam na treningi, na spotkania. Zabierajcie dzieci, zabierajcie do nas małżonków.
Nasz lokal jest klimatyzowany, ogrzewany, jest tu ciepło. Zrobimy dzięki klimatyzacji zrobimy taką temperaturę, jaka jest dla Was atrakcyjna. Dzieci zabierajcie, jak pada, prawda? <laughs> Żeby no, nie marudziły i zintegrowały się tak z rodzicami w trakcie różnych programów strzeleckich. Zapraszamy nas, w tym przypadku na strzeleckiego darta. Katana Shooting, bezpieczna strzelnica, bo każda strzelnica jest bezpieczna.